Widzowie wściekli po drugim odcinku TTBZ. Poszło o Justynę Steczkowską. Justyna Steczkowska w drugim odcinku programu Twoja twarz brzmi znajomo miała szansę zrehabilitować się w oczach widzów po swoim debiucie. Chociaż tym razem nie zarzucono jej lekceważącego zachowania względem innych jurorów, to internauci wciąż mają jej sporo do zarzucenia. Justyna Steczkowska w Twoja twarz brzmi znajomo czuje się lepsza od innych? W trwającym obecnie 21. sezonie programu Twoja twarz brzmi znajomo na fotelach jury zasiedli Małgorzata Walewska, Piotr Gąsowski, Stefano Terracino i Justyna Steczkowska. Zmiany zaszły też w składzie prowadzących, w którym po raz pierwszy od początku istnienia show Polsatu zabrakło Macieja Dowbora. Jego rolę przejęli Agnieszka Hyży i Maciej Rok. Nic jednak nie budzi takiego zainteresowania jak transfer Justyny Steczkowskiej z trenowania w The Voice of Poland do programu o zupełnie innej formule. Widać, że gwiazda czuje się bardzo swobodnie nawet w obliczu nowych wyzwań. Niektórzy stwierdzili, że zbyt swobodnie. Internauci nie kryli rozczarowania pierwszym odcinkiem Twoja twarz brzmi znajomo. W swoim debiucie w TTBZ Justyna Steczkowska przyjęła postawę bardzo sympatycznej jurorki i starała się szczerze, ale przy tym delikatnie, przekazać swoją opinię o występach uczestników. Jednakże uwaga widzów skupiła się na czymś zupełnie innym, a mianowicie na jej zachowaniu wobec siedzącego obok Stefano Terracino, do którego piosenkarka była odwrócona plecami. Internauci odebrali to jako akt zniewagi i brak szacunku. Pani Steczkowska odstaje od poziomu pozostałych członków jury ludzi kulturalnych i dobrze wychowanych. Mam nadzieję, że siedzenie bokiem było podyktowane ukryciem zmarszczek, ale i tak ich nie ukryła, a nie brakiem kultury nie pasuje do tego jury, czytaliśmy w mediach społecznościowych programu. Drugi odcinek z Justyną Steczkowską lepszy, ale nadal nieperfekcyjny. Jesteśmy właśnie świeżo po drugim odcinku Twoja twarz brzmi znajomo i już wiemy, że Patricia Kazadi powtórzyła sukces Krzysztofa Ibisza, wygrywając po raz drugi z rzędu na samym początku edycji.
A jak jest tym razem z opinią internautów o budzącej zainteresowanie Justynie Steczkowskiej? Nie da się nie zauważyć, że krytyka słabnie. Justyna jako jurorka naprawdę zaskakuje. Merytoryczne komentarze, życzliwość. Level Kasprzykowskiego i Kuszewskiego. Dobry nabytek, czytamy w mediach. Kolejny raz jednak wrócił zarzut o braku kultury i siedzeniu do Stefano Terracino bokiem. Wydaje się, że to niecelowe zachowanie ze strony gwiazdy, ale nie zmienia to faktu, że widzowie czują irytację. Oglądałam ten program, lubiłam, pojawiła się Steczkowska, nie oglądam, żal, pani Steczkowska znowu bokiem siedzi do Stefano, brak kultury, piszą.